Hejka Wam wszystkim w dzisiejszym filmiku. Bardzo często prosiliście mnie o to, abym nagrała Wam coś o swojej studniówce, która była 24 stycznia, więc proszę bardzo, jest to filmik o mojej studniówce, czyli o rzeczy, która świadczy o tym, że za 100 dni czeka mnie egzamin dojrzałości, czyli matura. Moja studniówka odbyła się 24 stycznia, czyli równo 101 dni do matury. Studniówkę miałam w Palmiarni, miejscu bardzo popularnym i bardzo pięknym w Zielonej Górze, ale minus tego miejsca jest taki, że tam jest mało miejsca, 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 miejsca. Moja szkoła jest mała, więc było to fajne rozwiązanie dla nas, ponieważ są 4 klasy na każdym roczniku, czyli na moim roczniku też są 4 klasy, czyli wychodzi, że to jest tam 30 osób w jednej klasie, bierze się osoby towarzyszące, czyli to jest 240 osób, plus nauczyciele, czyli to jest dość niewiele jak na studniówkę. I teraz odpowiem Wam na takie najważniejsze pytanie, czyli na to, jaki był koszt tej studniówki, na to, jak to wszystko wyglądało pod względem takim, że ja musiałam się ubrać, wyszykować i tak dalej, bo to jest często takim argumentem do tego, że ludzie nie idą na swoje studniówki. Ja na przykład jak wyglądałam, to miałam sukienkę za 150 zł z sklepu sieciowego z Rizer. Buty miałam za 140 zł, faktycznie były one droższe, bo były skórzane. Byłam też zrobić sobie makijaż u kosmetyczki, ponieważ chciałam to zrobić tak, żeby to było porządne i żebym nie musiała tego poprawiać. Makijaż kosztował mnie 80 zł, fryzjer 30 zł, za całą biżuterię, jaką miałam, zapłaciłam 100 zł, kopertówkę dostałam w prezencie, ale ona chyba kosztowała jakieś 80 zł. Czyli to w sumie wychodzi, że to jest 580 zł plus 305 zł, bo 305 zł wynosiła studniówka za mnie i za osobę towarzyszącą, a osobą towarzyszącą dla mnie był Szymon, co widzicie pewnie na tym zdjęciu, które było przed chwilą. Czyli wychodzi, że to jest około 900 zł za całą studniówkę i faktycznie jest to dużo, ale jeśli ktoś kupuje wszystko na studniówkę, tak jak ja na przykład musiałam kupić sukienkę, buty i tak dalej, i tak dalej, wszystko zrobić, bo tak chciałam, to faktycznie jest to sporo. Ale są osoby takie na przykład jak Karol, która szła na studniówkę, miała sukienkę z jakiegoś tam wesela, buty też, wszystko miała, że tak powiem, stare, ale wyglądała prześlicznie, jak wszyscy na studniówce. I można to sobie w ten sposób jakoś załatwić, albo znaleźć coś tańszego, jeżeli ktoś nie ma tam takiej sumy pieniędzy, czy jest mu po prostu szkoda. Ja to całkowicie rozumiem, bo ja miałam taką okazję, że sobie te pieniądze odkładałam i faktycznie mi to starczyło, żeby zaspokoić swoje potrzeby, ale <clears throat> gdybym faktycznie nie miała tej kasy, to na pewno bym nie szła na makijaż, nie szłabym do kosmetyczki, a to już jest prawie 150 zł mniej. Na pewno bym znalazła jakąś sukienkę, którą mam w szafie, jak każda dziewczyna ma tych sukienek multum, więc pewnie gdybym nie miała tych swoich oszczędności, to na pewno nie szalałabym tak z pieniędzmi, pomimo tego, że wiem, że moje wydatki, czyli te 800 Złotych za całą studniówkę to i tak jest mało, ponieważ są dziewczyny, które kupują sobie sukienki za 1000 parę złotych w jakichś salonach, potem idą jeszcze na ten makijaż, buty i to wychodzi, że ich studniówka kosztuje prawie 2-3 tysiące złotych, czego ja bym już, no nie dałabym takiej sumy za studniówkę, bo dla mnie to jest stanowczo za dużo, ale jeżeli ktoś ma i go stać, proszę bardzo, jeżeli dobrze się z tym czuje, że będzie, uważa, że tak będzie najlepiej dla niego, no to dlaczego nie? Są osoby, które na swoje studniówki nie chodzą, czego ja kompletnie nie rozumiem i jeżeli jesteście przed swoją studniówką, to pamiętajcie, że studniówka to jest czas i miejsce, gdzie trzeba po prostu być, może nie trzeba, na której powinno się być, ponieważ to jest Twoja studniówka i powinno się na niej bawić. I dlaczego na nią nie pójść? Pomimo tego, że faktycznie to jest coś droższego, ale trzeba się z tym po prostu pogodzić, bo nie ma tak, że studniówki są za darmo. Trzeba zapłacić za wynajem lokalu, jeżeli chce się, to trzeba kupić jakieś tam rzeczy, bo często właśnie tym argumentem odnośnie osób, które nie idą, jest to, że studniówka jest za droga. Studniówka wcale nie musi być droga, ponieważ można pójść na nią tylko płacąc za to, co trzeba wynająć ten lokal i jakieś tam może rzeczy dokupić do swojego, że tak powiem, wyglądu, szczególnie dziewczyny, no bo faceci faktycznie garnitur, każdy facet prawie ma garnitur, idąc gdzieś tam, więc to nie jest takim problemem. Ta studniówka, czyli ta moja studniówka prawdziwa w tym roku, była moją trzecią studniówką. Dwa razy byłam jako osoba towarzysząca, raz byłam jako osoba towarzysząca właśnie Szymona, a wcześniej też byłam na takiej studniówce jakby organizatorem, zajmowałam się cateringiem i tak dalej. I właśnie też to było w palmiarni, a to było to dość dawno. I na studniówce u Szymona też bardzo fajnie się bawiłam, ale jednak co moja studniówka, to była moja studniówka i to, co powiedział mi Szymon, że faktycznie ta moja studniówka była o wiele lepsza niż jego. Wydaje mi się, że była to kwestia też miejsca, tego, że może się dłużej znamy z Szymonem, nie wiem, ale faktycznie ta studniówka, którą ja miałam, była studniówką najlepszą na świecie. Jaka jest moja taka rada do osób, które idą na swoje studniówki, które są osobą towarzyszącą na studniówce, to jest to, że jeśli idziecie na studniówkę, nie wypada iść tam tylko po to, żeby się schlać, napić, ponieważ to nie jest cel studniówki. Jeśli tam idziecie, zadbajcie o to, żeby się dobrze czuć w tym, co macie ubrane i żeby wyglądać dobrze. Jeżeli idziecie jako osoba towarzysząca kogoś, to tym bardziej nie zróbcie tej osobie wstydu, ponieważ to jest straszne, bo ja widziałam takie rzeczy na niektórych studniówkach, że ktoś brał osobę towarzyszącą, to osoba towarzysząca po prostu odpadła w środku imprezy, czy zaczęła się, nie wiem, całować z kimś na parkiecie, z jakąś tam inną osobą, co dla mnie jest siarą ogromną. Dlatego pamiętajcie, że to jest studniówka, to jest bal, to jest dzień, w którym faktycznie zapomina się o tym wszystkim, że trzeba się uczyć do matury i tak dalej, i tak dalej, ale zachowajcie też pewne jakieś takie granice swojej przyzwoitości. I żebyście z tej studniówki wychodząc na następny dzień słuchając tam opinii w szkole, żebyście słyszeli, że ale było super się z tobą zabawić, a nie, ale ty skonowałeś, czy coś takiego, bo nie o to w tym chodzi. Jeśli macie jakieś pytania jeszcze odnośnie mojej studniówki, może coś tam pominęłam, to możecie to pytanie napisać w komentarzu, ja na nie odpiszę. I To tyle, jeżeli chodzi o te pytania, które chcieliście, żebym odpowiedziała na temat studniówki, zwłaszcza o ten koszt, bo to było główne pytanie odnośnie tego, jak się bawiłam. Ja się bawiłam wyśmienicie, to była najlepsza studniówka w życiu i wydaje mi się, że jest to kwestia osób, tego, że ja się dobrze bardzo czułam i przede wszystkim tego, że moja klasa jest bardzo ze sobą zgrana i ja w sumie całą studniówkę spędziłam na parkiecie, co było widać po mojej stopie, którą zniszczył mi Filip. Tak wygląda moja stopa, jest piękna, cudowna, sina, także Filip, dziękuję Ci bardzo. I to w sumie tyle w dzisiejszym filmiku. Na razie, cześć, trzymajcie się, przypominam facebook.com/wobecobiektywu i możecie subskrybować kanał i dziękuję bardzo za 100 tysięcy subskrypcji na tym kanale.